Siemano kolano widzowie, gramy dzisiaj w Brawla i będziemy robili opening z moim kolegą. Przywitaj się, Damian.
Siema, tylko ja. Siema.
No tutaj mamy póki co pierwszy megabox, to całkiem słabe rzeczy, może będzie... O, jeden klejnot. Okej. O, taką samą mam na swoim koncie na telefonie, no ale... Na telefonie nie mogę robić odcinków, a szkoda. Boże, tylko trzy rzeczy? Jezu, jak słabo. Dobra. Trzeci megabox. No tutaj jest już troszkę lepiej. O, znowu ta. Boże, ja też to mam na fonie. Jezu. Chciałbym jakiegoś zadymiarza. O, skina!
Ja dostałem.
Mam skina, Damian!
Jakiego? Jakiego?
Detonator Dynamike! Wyposażamy. O, i to. To też mam. Jezu, jaki fajny ten. O rany, jaki fajny skin.
A w angielskiej, Krzysiek, w angielskiej wersji się nazywa Boomer Dan.
Nie miałem takiego. Ale w sumie no to i tak mam Boże, skin do Mortisa!
I...
Rock'n'rollowy Mortis. Wyposażamy. Skin do Colta! Rockman Colt. I taka ikona. Dobra, jeszcze mamy 3 gemy, 106. No dobra, w tym nie było szału. W tym może nawet będzie. Co je? Skin do Jessie! Smoczy rycerz Jessie.
Ale fajny skin, ja tego skina nie mam.
Co? Nowy zadymiarz! Bonnie!
Jaki?
Bonnie! Bonnie!
Boni? Ja nie mam nawet na głównym koncie na telefonie tego zadymiarza.
Jezu! Muszę to powiedzieć Wojtkowi. Wojtek! Mam Bonnie! Bonnie mam! Chodź! Dobra, ale teraz będą star dropy. Rzadki. Na tamtym koncie miałem...
Ja miałem trzy legendarne.
O, legendarny! Jako drugi legendarny!
Co? Ja mogę tylko dwie.
Ja nie mogę! I zadymiarz nowy! Pan P!
Co?
Teraz dwa bardzo rzadkie. Bardzo rzadki.
Ja tego nie powiem. Jak to powiem, to ty to trafisz.
Damian, powiedz teraz legendarny stardrop.
Nie powiem tego.
Epicki. No jest coraz bliżej.
Nie powiem tego.
Rzadki.
Bo nie uważę się mówić legendarne. Nie!
No kurczę, ta nie ma żadnych.
Dobra, powiem dwa.
Ta nie ma żadnych dobrych.
Ja tylko powiedziałem, nie powiem, nie powiem tego. Nie mam. Ja tylko powiedziałem o tej rzeczy i to zostało. Chcesz mieć legendarnego Stardropa, co ja zrobiłem?
Epicki kolejny. Epicki.
Kiedy u ciebie będę, to chciałbym zagrać PMP.
Rzadki. No kurczę, no nie mogę teraz żadnego trafić.
Ja trafiłem 3, pamiętaj, ja, a ty jednego na tej pory, ale z OP. Bo pełno P trafiłeś.
No ale ja miałem już jednego legendarnego. No w sumie no to te stardropy się powoli kończą. Ale już mamy nowe zadymiarze.
Dwóch nowych zadymiarzy masz. Ja też miałem w sumie dwóch.
O, mityczny! Uwaga! Mityczny!
No i co dostajesz?
500 monet. No ale dobra, będę miał do kolejny mityczny.
I co dostajesz?
Co? No Penny? Penny! Boże, 3 zadymiarze w jednym odcinku! Oj, widzowie, to zostawcie łapkę w górę i suba, żebym wyzdrowiał, bo jestem chory. Bez sensu.
Ja też jestem chory.
Oj, niedługo jest szkoła i bardzo wam współczuję.
Ja to my z Krzysiem nie.
Jak jesteście młodymi widzami, no to wam współczuję, no bo ja też muszę iść do szkoły. Do czwartej klasy będę szedł.
My z Krzysiem tam jednego dnia nie przyjmiemy.
O, epicki! Mamy. Boże, ale trzech nowych zadymiarzy. Jeszcze gdybym trafił kolejnego legendarnego Stardropa i legendarnego zadymiarza, to by było już w ogóle.
Ale to się nie wysypuje. Jezu, jak dotrafisz, to ja będę zły jednocześnie szczęśliwy.
No to Damian, no to jak przyjdziesz do mnie, no to... O, legendarny!
Co trafisz?
Proszę, zadymiarz! Brock!
Co?
Nie skin do Broka! Bumbax Brock, dobra, wyposażamy.
Jaki?
O, no Bumbax Brock.
Ej, fajny, ten skin jest fajny.
Epicki, epicki. No i 200. Rzadki, 100. Epicki. Ja mam jakiegoś farta.
Masz trzech nowych zadymiarzy, z czego jeden to pan P.
Bardzo rzadki. Coś mi się wyświetliło. Epicki? Bardzo rzadki. Boże, miałem jakiegoś rzadki? Dobra.
Częściej cię opuściło.
Skończyły się. Jeszcze tylko codzienny prezent. Ludziska, Boże.
Jezu, jak ja jestem bogaty po prostu w to. Dobra, dobra Damian.
Ile masz coinów?
Co my tutaj mamy? Mamy pana P, mamy Bonnie i mamy Penny.
Penny mam, więc ja się Penny tak nie cieszę, ale Bonnie i pan P.
I jaki skin do Dynamike'a super. Damian, mam 11 poziom na Dynamike'u. 5000 aż to kosztuje. Mam 11 moc na Dynamike'u.
Czekaj, ja muszę coś sprawdzić, Krzysiek. Ja chyba też dostałem smoczą Jessie.
Polepszymy sobie. Bonnie też. I pana P.
Jesteś panem P.
Nie bardzo lubię pana P, no ale go polepszę też. Ale Jezu, co ja trafiłem.
Polepszenia
W ogóle... Ja mam w ogóle tą postać na swoim koncie, no ale mam o wiele lepszego skina. W ogóle na tamtym koncie...
i to problem, nawet nie wiem, że po prostu skiny wylosowałem.
Ej, tutaj nie ma tego skina, żebym pokazał swoim widzom. Ale mam takiego, tylko że takiego innego. Czekajcie, zobaczę tylko jaki to. To jest skin. Tylko muszę najpierw wejść do gry na swoim telefonie. Mam nawet Edgara na tym. To jest Monarcha Błyskotka Rico. Takiego mam skina fajnego. Jezu. Nawet Edgara mam na tym koncie. No i dobra, no to jak już gramy... Kurczę. No to możemy zagrać jedną rundkę w sumie.
Wroklocki.
Sobie odbiorę tu.
Czekam na ciebie tutaj jakieś 50 minut.
Nie, nie muszę odbierać. Jeszcze coś jest tutaj za darmo. Hiperdoładowanie do Shelly jest. Ale ja mieniam. Ja nie mam.
Chcesz żebym stanął obok? Wziął patelnię i cię walnął.
Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem, ale kupuję to.
Co ty kupiłaś?
Coś. No ale jednak nie zrobię tego, co chciałem.
Okazuje się, że...
Mam w sumie już raz, dwa, trzy, cztery zadymiarzy mogę grać. Tak to bym mógł jeszcze więcej.
O, nowy crate jest! W Tower Defense.
No ale dobra, to był opening.
Dobra, kupuję.
Tu mamy jeszcze takie. Ej, w sumie to i to ja mam na tym koncie swoim. W sumie to ja w ogóle już dawno gram. No dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się opening podobał. No i widzimy się w następnym odcinku. No siema. Oj, zostawcie suba i łapę w górę.